Piątek to pierwszy dzień prawdziwego ścigania w rajdzie Ypres. O godzinie szesnastej na rynku odbyło się oficjalne otwarcie rajdu. Dzisiaj kierowcy mają do pokonania sześć z dziewiętnastu odcinków specjalnych. Kajetan, pierwszy dzień rajdu, pierwszy odcinek specjalny i od razu wielkie problemy. Co się stało?
No, skończyliśmy odcinek numer jeden z problemami z centralnym dyfrem. Najprawdopodobniej właśnie chłopcy wepchnęli samochód na strefę i będą sprawdzać, co się wydarzyło. Straciliśmy sporo czasu, bo końcówkę O S u jechaliśmy bardzo żółwim tempem. Choć początek był bardzo dobry. No takie są rajdy, cóż, bywa tak.
Na pierwszym pomiarze czasu byliście bardzo wysoko na początku drugiej dziesiątki. Spodziewałeś się takiego wyniku?
Powiem szczerze, że po tym odcinku, który, z którego zjechaliśmy bardzo wolno, kiedy już tam siedzieliśmy, trochę chłonęliśmy z Jarkiem, piętnaście dwadzieścia minut później e, mówiłem Jarkowi, że i tak bardzo spokojnie go zaczęliśmy. No ale takie są rajdy, ja nie mogę tutaj narzekać, e, nie mogę i nie chcę, bo jestem na to przygotowany. E, rajdy są nieprzewidywalne, zawsze może się coś wydarzyć. E, tym razem e, ja nie zawiodłem, e, a zawiódł samochód, ale to tak, tak się zdarza po prostu. E, my naprawdę mocno eksploatujemy ten sprzęt, on się spisuje świetnie, na innych rajdach tutaj e, nie wytrzymało coś. E, będziemy testować, będziemy przygotowywać się do następnych rajdów jeszcze lepiej.
O, ten znowu to samo. No.